O, ile napadało śniegu, jak ja lubię zimę. A poza tym, gdzie ta Priya? Nie widzieliśmy się ponad miesiąc. Nie otwieraliśmy kalendarza adwentowego. Nie mogłam się do niej dodzwonić. Mam nadzieję, że nic jej się nie stało. Pójdę ją odwiedzić do kawiarni. Zaraz wejdę do tej kawiarni. O, tam są zwierzęta Pri. Ale super zaspę znalazły. Muszę do niej skoczyć. Aj, ale to twardo. Pewnie wpadłam na jakiś kamyk. Sprawdzę, co jest w tej zaspie. Chwileczkę. Widzę fartuch Pri. <gasps> To ona! Co jej się stało? Ona zemdlała! Chyba nie oddycha. Dzwonię po 112. Mam nadzieję, że nic jej nie zrobiłam. Halo, znalazłam moją przyjaciółkę w zaspie. Nie wiem, czy oddycha. Jestem przy kawiarni przy schronisku. Nazywam się Emma. Przyjeżdżajcie szybko. Kilka minut później.
Proszę, włóż swoją przyjaciółkę do noszy. Uch, biedulka, co jej się stało?
Leżała w zaspie przez miesiąc. Tak ją już zastałam.
Ojej, to słabo. Zabiorę ją na salę operacyjną.
A co, będzie miała operację?
Jeszcze nie wiemy, musimy ją najpierw zbadać. Ale już widzę, że to ciężki przypadek. Minuta później.
I co, wyzdrowieje?
Raczej tak, ale żeby nic nie nadwyrężyła, musi poleżeć kilka dni w szpitalu.
Muszę się zaopiekować jej zwierzakami.
2 dni później. Emma, dzięki, że mnie uratowałaś.
Proszę, ale nie wiem, czy przypadkiem cię nie dobiłam.
Chwila, co ty powiedziałaś?
Lepiej chodźmy na kakao.
Emma, ja nie mogę iść, przecież jeżdżę na wózku.
Ale przecież w tym szpitalu jest kakao.
Naprawdę? To czemu ja o tym nie wiedziałam? Dobra, jedziemy.
Raczej ja idę.
Masz rację.
Koniec.